Dom dziecka w Dąbrowie Rusieckiej. To tu pracuje mężczyzna, który został zatrzymany w sprawie podejrzenia o molestowanie dzieci. Mieszkańcy gminy Rusiec dziś niechętnie odnosili się do całej sytuacji.
No coś tam mi się obiło o uszy, ale ja wolę... Mm, nie.
Ja nie, ja.
Nie? O niewłaściwym zachowaniu wychowawcy?
Nie, nie, nie.
Nie, nie słyszałam i nie chcę się wypowiadać, bo...
Aha.
Ale czyli jednak pani coś słyszała?
No coś, ale wie pani, ploty to chodzą po...
Aha.
Każdy, każdy tam swoje coś powie.
Wychowawca zatrudniony w domu dziecka pełni także funkcję dyrektora szkoły w Woli Wiązowej, którego organem prowadzącym jest gmina Rusiec. W rozmowie z wójtem dowiedzieliśmy się, że obecnie dyrektor został zawieszony na czas trwania postępowania. Informację o zatrzymaniu mężczyzny potwierdza nam Aleksandra Tyczyńska z Bełchatowskiego Starostwa, które jest organem prowadzącym Dom Dziecka w Dąbrowie Rusieckiej. Na obecną chwilę możemy jedynie potwierdzić, że jeden z wychowawców Domu Dziecka w Dąbrowie Rusieckiej został zatrzymany przez organy ścigania w związku z podejrzeniem molestowania nieletnich. Dyrektor Domu Dziecka w Dąbrowie Rusieckiej natychmiast po tym, jak otrzymał zgłoszenie o niewłaściwym i nieakceptowalnym zachowaniu wychowawcy, odsunął go od pracy z dziećmi, złożył oficjalne zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa na policji i w prokuraturze oraz powiadomił Łódzki Urząd Wojewódzki i organ prowadzący Starostwo Powiatowe w Bełchatowie, podkreśla Tyczyńska. Śledztwo w tej sprawie prowadzi obecnie prokuratura rejonowa w Bełchatowie.